Kserkses, król perski, którego królestwo rozciąga się od Indii do Egiptu, wybiera nową królową. Jest nią piękna Żydówka Estera. Wkrótce okazuje się, że w jej rękach leży los wszystkich współbratymców skazanych na zagładę przez bezwzględnego zausznika królewskiego. Estera, zrealizowana z wielkim rozmachem kolejna ekranizacja Biblii na podstawie Księgi Estery. Środa, 20:10.
Dwudziestoletnie trwanie grupy w Gardzienicach podkreślają zgromadzone niczym na wystawie archeologicznej przedmioty. Przedmioty, które nie tylko są śladem bytowania, ale i dowodem na rząd wiejskich dusz.
Nie jest ważny zespół, ja nie buduję zespołu, ja nie mam grupy, ja nie mam teatru, ja buduję konstelacje ludzkie. I te konstelacje dopiero tworzą fakty artystyczne.
Historia, teraźniejszość i niepewna przyszłość sławnego ośrodka praktyk teatralnych. Reportaż Ocalmy Gardzienice, środa 23:40.
Karin. Czy to opatrzność cię zesłała? Zamek to nie miejsce dla niej. Będę czekał nawet 30 lat. Dla kogo ta korona? Dla angielskiej królowej dziewicy, mojej królowej. Kiedy nasze dłonie połączą się ponad morzami, sięgniemy po Danię i Norwegię.
Osnuty na autentycznych wydarzeniach z historii Szwecji dramat Karin, córka Monsa. Środa, 5 minut po północy.
Był ostatni dzień wakacji. Załatwione. College to dla was szansa. Tak to traktujcie.
Nudne lekcje, burzliwe przyjaźnie, narkotyki, dociekliwi policjanci, czyli problemy współczesnych nastolatków, zarówno w szkole, jak i w domu.
Hej, ty.
Pierwszy odcinek kanadyjskiego serialu obyczajowego dla młodzieży Po prostu życie, czwartek, 14:35.
Taką kryminogenność można najlepiej zademonstrować próbą...
Przekupstwa.
Nie, pani redaktor.
O, ja wyjmuję na przykład swoją chustkę i panu teraz będę podawać jako brylant. To co, to myśli pan, że tego nie ma?
No jesteśmy w holu, chyba wszyscy widzieli, co pani zrobiła przed chwilą. Tę operację o wiele łatwiej jest zrobić w zamkniętym, małym, dusznym kontenerze.
Czy uda się otworzyć najnowocześniejsze przejście graniczne w Europie Środkowej? Program Elżbiety Jaworowicz Sprawa dla reportera, czwartek, 21:20.
Nazywam się Andrzej Nowak, od 15 lat naprawiam pralki. Ta uszczelka pokazuje jedną z najczęstszych przyczyn awarii. Kamień, który osadza się na różnych częściach pralek. Wymiana tego bębna będzie drogo kosztować. Można tego uniknąć, stosując do każdego prania Calgon. Tak wygląda bęben z pralki, w której Calgon był używany regularnie i systematycznie.
Calgon eliminuje twardość wody, chroniąc pralkę przed niszczącym działaniem kamienia.
Używając Calgonu do każdego prania oszczędzamy przede wszystkim na bardzo drogich naprawach.
Dłuższe życie każdej pralki to Calgon.
Witam Państwa! Zaczynamy znakomity show. Zobaczmy, czy margarynę można rozpoznać po smaku.
Nie wiem, ale jest znakomita.
Tak, znakomita. Odgadły panie bezbłędnie. Czy można rozpoznać margarynę po tym, jak się na niej smaży?
Do smażenia? Znakomita. Tak, znakomita.
Brawo, brawo, doskonale!
Margaryna znakomita. Znakomita w kuchni.
Dzień dobry, Danuta Holecka, zapraszam na wiadomości. Po fiasku misji mediacyjnej w Belgradzie premier Rosji Jewgenij Primakow wraca po południu do Moskwy. Rosyjski premier zapewnił jednak, że próby mediacji będą kontynuowane.
W Moskwie podkreśla się, że fiasko pierwszego etapu misji premiera Primakowa było do przewidzenia. To pierwsza taka inicjatywa, lecz nie ostatnia, a Zachód wysoko ocenia rolę Moskwy jako pośrednika, poinformował rosyjski MSZ. W wieczornym wywiadzie dla telewizji NTW Primakow powiedział, że podstawowym warunkiem rozpoczęcia rozmów pokojowych przez Jugosławię jest natychmiastowe przerwanie ataków NATO na ten kraj.
Говорят, что начало процесса может быть обусловлено, начало процесса, когда я говорю, я имею в виду окончание бомбардировок Югославии, военных действий территории Югославии, агрессии
NATO musi zmienić swoje podejście, bo jego apetyt rośnie, powiedział rosyjski premier. Argumentował, że pakt najpierw domagał się ograniczenia liczebności sił jugosłowiańskich w Kosowie, a teraz żąda ich całkowitego wycofania.
что это может быть закончено только если
Zdaniem Primakowa oznaczałoby to utratę przez Jugosławię części jej terytorium.
Partnerschaft mit den Vereinigten Staaten handelt und keinerlei Handlungen außerhalb dieser Partnerschaft auch nur im Entferntesten aufkommen lassen wird.
Kanclerz Niemiec Gerhard Schröder powiedział, że propozycje Belgradu nie mogą być podstawą do osiągnięcia porozumienia w sprawie Kosowa. NATO potrzebuje wyraźnego sygnału, że Jugosławia jest gotowa do negocjacji, dodał Schröder.
Das
Zachód oczekuje od Slobodana Miloszewicza działań, a nie słów.
zieht nach sich.
Przedstawiciele NATO przedstawiają niemal apokaliptyczną wizję czyszczenia Kosowa z Albańczyków. Mówią o terrorze niespotykanym od czasów wypędzenia przez Czerwonych Khmerów mieszkańców Phnom Penh w Kambodży.
Prezydent Bill Clinton ostrzegł, że jeśli Serbowie będą kontynuować w Kosowie politykę spalonej ziemi, to Waszyngton nie wyklucza poparcia dążeń kosowskich Albańczyków do niepodległości. Naloty będą trwały, zapowiedział amerykański prezydent.
Doniesienia, że Slobodan Miloszewicz jest gotów wycofać część swoich wojsk z Kosowa pod warunkiem, że NATO przestanie bombardować jugosłowiańskie cele, nie zmieniają stanowiska Stanów Zjednoczonych o konieczności prowadzenia ataków na Serbów. Bill Clinton powiedział: musimy pozostać zdeterminowani, akcja NATO musi trwać, musimy działać w obronie niewinnych ludzi w Kosowie. Naloty i bombardowania według administracji amerykańskiej będą prowadzone tak długo, aż zostaną osiągnięte założone przez NATO cele, aż możliwości prowadzenia wojny przez serbskie siły zostaną znacznie zmniejszone, aż Miloszewicz zgodzi się wypełniać porozumienie z Rambouillet, aż jego siły całkowicie wycofają się z Kosowa i zaprzestaną czystek etnicznych dokonywanych na Albańczykach. Bez spełnienia tych warunków, podkreśla to i Biały Dom, i Pentagon, nie można mówić o dyplomatycznych rozwiązaniach konfliktu. O misji Primakowa i jego rozmowach z Miloszewiczem rzecznik Pentagonu powiedział: jesteśmy realistami, poza tym za mało znamy szczegółów, by przesądzić, czy można mówić o sukcesie.
20 minut temu w Belgradzie ogłoszono kolejny alarm przeciwlotniczy. Bombardowania trwały niemal całą noc.
Wiele osób, w tym ja, przestało już schodzić do schronów. Prasa informuje, że siły NATO używają zabronionych przez międzynarodowe konwencje bomb kasetowych. Nadal przede wszystkim niszczone są cele wojskowe, ale